Hej, witajcie drodzy widzowie, Arykot dwieście sześćdziesiąt pięć zapraszam was na spotkanie, które już dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej w ramach La Ligi Santander, kolejka numer pięć, Valencia, Real Madryt. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy sobie do spotkania.
Witamy Państwa serdecznie z tętniącego życiem Estadio Mestalla w Walencji. Dariusz Szpakowski przy mikrofonie, wspierany przez siedzącego tuż obok mnie Jacka Laskowskiego. Teraz przed nami kolejne spotkanie hiszpańskiej La Liga Santander. Valencia zmierzy się z Realem Madryt.
Kolejka numer pięć.
Zobaczymy, Darku, co dziś zaprezentują nam obaj szkoleniowcy. Czy mają w zanadrzu jakieś niespodzianki, czy też skupią się na swych najważniejszych atutach? Kibice oczekują dobrego widowiska. Moim zdaniem mają rację. Oby się nie zawiedli.
Teraz na Państwa ekranach ustawienie drużyny Walencji na dzisiejszy mecz. Na boisko wyjdą w standardowym cztery cztery dwa z pomocnikami grającymi w linii. Dwaj napastnicy powinni stanowić dostateczną siłę ofensywną.
To klasyczne ustawienie, w którym boki obrony i pomocy muszą być wyjątkowo dobrze przygotowane kondycyjnie. Czeka ich sporo biegania.
A w tle leci mi Warta kontra Górnik, nie, Górnik kontra Warta, przepraszam. I obserwuję sobie, a tutaj będę po prostu nagrywał ten mecz, który dzisiaj o godzinie dwudziestej pierwszej w ramach piątej kolejki.
A oto dzisiejsze ustawienie Realu Madryt na Państwa ekranach.
Przypomnę, ale Sport jedynka niestety nie mam tego kanału, będę go śledził w internecie.
Valencia oglądać będziemy Thibaut Courtois. Obrona to Nacho, który wystąpi wraz z Danim Carvajalem. Casemiro oraz Luka Modric zagrają w środku pola, a z przodu w ataku wystąpi Karim Benzema. Skąd nietoperz w herbie klubu i miasta? Być może po prostu dlatego, że nietoperze są tu powszechnie
A może dlatego, że kiedy Jakub pierwszy zdobywca, król Aragonii, odbijał Walencję z rąk Maurów, na drzewcu Crawforda, jak chce legenda, wylądował nietoperz, co poczytano za dobry znak. Po zdobyciu miasta do jego herbu dołożono wizerunek nietoperza.
Przeciął to podanie. Królewscy wyprowadzają atak. Przytomna interwencja obrońcy ratuje zespół z niemałych opałów.
Kuźwa mać.
Czekamy na dośrodkowanie. Schodzi do środka ze skrzydła. Wybija piłkę w groźnej sytuacji.
A ty...
Marco Asensio.
Ty...
Dobrze próbuje obrońca.
E, przepraszam, panie, pan tam sędzia tylko stoi, czy, czy, czy przepraszam za co?
Pas. Nieustannie nękali przeciwnika, aż zmusili ich do wybicia. Będzie wrzut z autu. Real Madryt oddaje piłkę. Ależ pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Dobry, wysoko postawiony pressing.
Kuźwa! Co za męd...
Foulquier. Pas.
Nie no. Już przecinałem to.
Gaja. Maximiliano Gomez.
Nie no. Panie sędzio. To się pogniewam. No.
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
E! On tak mógł?
Uporał się z obrońcą. Niestety piłka poszybowała daleko od bramki.
Panie sędzio, pan sędziuje poprawnie, a nie sobie tylko stoi na boisku.
Karim Benzema. Benzema idzie do przodu. Czy będzie prowadzenie?
I tak, w samochód, dziękuję bardzo.
Proszę, wynik meczu otwarty i teraz może być tylko ciekawiej.
I o to chodziło.
I oto mamy powtórkę. Naprawdę koncertowo obrał
Żeby tak było w rzeczywistości, to będziemy się cieszyć.
Sprytnie, obrońcy po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans. Zinedine Zidane cieszy się ze zdobytej bramki. Mecz układa się po jego myśli.
I mamy otwarcie w tym meczu. jeden do zera.
Tylko nie faulować kuźwa w polu karnym. Jak... Wi- wiadomo, że nie Zinedine Zidane, ale niestety tu nie dało się Carlo Ancelottiego wrzucić, bo to stara FIFA.
Modric przechwytuje piłkę. Wciąż Modric.
Trenerów.
Modric przed szansą. Brawo, ładna, co najważniejsze, skuteczna parada bramkarza.
Był na posterunku, miał obronić to uderzenie i obronił. Oby więcej Takich udanych interwencji.
Luka Modric schodzi teraz do środka. Luka Modric świetnie interweniuje. I przed nami rzut rożny. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Piłka poza boiskiem, kolejny rzut rożny. Nie udał im się ten rzut rożny. Piłka mija linię końcową.
No dawaj, no.
Maximiliano Gomez oddali piłkę rywalom. Świetny odbiór. Maximiliano Gomez.
No i właśnie. I bardzo dobrze. Temperować zapędy.
Tylko upomnienie, nie ma kartki.
Ale jeżeli nie będzie uważał, to ją jeszcze dziś dostanie.
Zupełnie nieudany ślizg, niebezpieczne to było.
Ciekawe, czy spróbuje szczęścia z tak daleka. Mógłby się pokusić o strzał, byłaby piękna bramka.
Asensio. To musi być gol. Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Casemiro. Kiepskie krycie, nieodpowiedzialne zachowanie. Dobrze się zachował bramkarz, piłka wciąż na boisku.
Jest pod poprzeczkę.
Gol! Ależ czysto trafił tę piłkę z woleja. No, no, wspaniały strzał. Brawo, brawo, brawo.
Patrzymy raz jeszcze na tę powtórkę, zastanawiając się, czy bramkarz mógł zrobić coś lepiej. Moim zdaniem na pewno. Wszyscy trenerzy świata uczą, żeby wybijać piłkę w bok, poza zasięg Tutaj trafiła wprost pod nogi przeciwnika, który skwapliwie to wykorzystał.
W jak wolej.
Drugi gol, mamy dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte.
Żeby tak się dzisiaj okazało, to będziemy naprawdę przeszczęśliwi.
Pas. Maximiliano Gomez. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Będzie sam na sam z bramkarzem. To jest ten moment. Bramka Realu Madryt.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku.
Obrona popełniła błąd, który skwapliwie wykorzystał. Co tu dużo mówić, świetna indywidualna akcja.
Pokazał pełnię swoich możliwości i nie dał żadnych szans bramkarzowi.
trzy zero.
W niektórych sytuacjach powinien być V A R wprowadzony do FIFA.
Takim rezultatem kończy się.
Naprawdę, w nowej FIFA liczę, że będzie V A R.
Mamy drugą połowę.
Real prowadzi. Ciekawe, czy rywale zdołają to zmienić.
I po odbiorze
W nowej FIFA żądam powiększenia limitu zmian. Jeżeli ogląda to,
Maximiliano Gomez.
to ten. Niech będzie powiększony, jak w rzeczywistości.
Świetne wejście, wybornie przewidział zagranie przeciwnika, przejął piłkę.
Nie trzy zmiany, tylko pięć. I w rzeczywistości teraz jest pięć zmian. I żądam właśnie powiększenia o ten limit
Karim Benzema.
i wprowadzenia V A R-u.
Ma teraz szansę.
Ty dziadu.
Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Bas. Teraz Gonzalo Guedes. Gonzalo Guedes. No, świetnie go ograł. Daniel Bas. Strzelał teraz na siłę i się trochę przeliczył.
Ale do szczęścia zabrakło mu naprawdę niewiele.
Atakują wzdłuż bocznej linii. Karim Benzema. Ależ wywiódł obrońców, no ma niepowtarzalną szansę. Fantastyczna forma strzelecka. A ta bramka to już jego trzecie trafienie. Czy na tym poprzestanie?
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
Sprytnie zwiódł obrońców i po prostu nie mógł zmarnować takiej sytuacji.
Świetna indywidualna akcja i doskonałe wykończenie. Bramkarz bez szans.
No nie mają dzisiaj zupełnie litości dla rywala.
Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut.
Se han encontrado unas llaves con un abrebotellas dorado de
Gonzalo Guedes. Dobrze udało się przeciąć to podanie.
Pan...
Gonzalo Guedes. Pas. Trzeba to dobrze rozegrać. No, może coś z tego będzie? Jest groźnie, może strzelać! Gol! Mamy bramkę! Co za emocje! Pokazał nam tutaj swoją klasę. Trudne, techniczne uderzenie i teraz przyjmuje zasłużone gratulacje od kolegów z drużyny i owacje od kibiców.
Radość trenera mówi wszystko. Tu już nie można dziś przegrać, nie? Jeśli będą dalej grać jak dotychczas.
pięć do zera to jest różnica dwóch klas. Katastrofalnie dzisiaj grają rywale. Kibice byli pewni zwycięstwa, a ich ulubieńcy dają im satysfakcję.
Tym bardziej, że trafili na słabszego dzisiaj rywala.
Królewscy wyprowadzają atak. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. Trybuny zamilkły, bo to pokaz dominacji drużyny gości.
Rzeczywiście doping prawie ustał. Kibice nie wierzą w to, co widzą.
Turkie.
No nie. Teraz nie mam zmiany.
I strata piłki.
Eder, błagam cię. No, musisz dokończyć.
Dobre podanie minęło linię obrony. Dobra okazja do oddania strzału. Piłka odbija się od słupka, trafia na boisko, nie ma bramki.
Fuck.
Prowadzą piłkę do gry rzutem z autu. Trener woła zawodnika z rozgrzewki, będzie zmiana. Ruben Sobrino. Ostatnie dziewięć minut drugiej połowy przed nami. Nieudana akcja. Musi to trafić. Niestety zmarnowana okazja. Muszą szukać dalej sytuacji do podwyższenia wyniku.
Słynie z dokładnych podań i nie inaczej jest dzisiaj. Ruben Sobrino. Carlos Soler. Dobrze zablokował. Wychodzą do kontrataku. Sytuacja wciąż groźna. Ale świetna szansa teraz. Gol dla Realu Madryt.
Luka Modric doskonale sobie poradził z obrońcą i potencjalnie zagrał.
Piękna indywidualna akcja. Wykorzystał błąd obrońcy, urwał się mu i wykorzystał sytuację.
Fantastyczny pokaz umiejętności i kapitalne wykończenie.
Do usłyszenia, to wszystko na dziś. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zasubskrybować kanału z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę, komentarzy.
Do przygotujemy konkretne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze.
Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć, pa!
Świetnie się